Dzień dobry kochani, witam Was w pierwszym odcinku na kanale. Jesteśmy teraz w mojej kuchni, w miejscu, w którym tworzę swoje filmiki z przepisami. Być może niektórzy z Was kojarzą mnie albo z TikToka, albo z Instagrama. Postanowiłam, że rozpocznę również działalność na YouTubie i będę wrzucać Wam tutaj pełnowymiarowe przepisy, tak żebyście mieli wszystko od A do Z pokazane, jak wykonać. Dlatego nie przedłużając, pokażę Wam dzisiaj, jak przygotować pyszny, prosty i bardzo efektowny makaron w sosie pomidorowym. Więc do dzieła!
Na patelni roztapiamy 50 g masła. Dodajemy 3 łyżki koncentratu pomidorowego. 4 ząbki czosnku przeciśniętego przez praskę. Łączymy składniki i wlewamy 400 ml śmietanki 30%. Musimy to teraz pomieszać i zagotować. Ale zobaczcie, jaki już ładny sos nam powstaje. Teraz trzeba go jeszcze doprawić odpowiednio do smaku, a więc dodajemy sól, pieprz oraz łyżeczkę suszonej bazylii. Do tego dodajemy ugotowany makaron, polecam tagliatelle. I na końcu już tylko 150 g tartej mozzarelli. Chwilę podsmażamy, aby ser mógł się rozpuścić. No i nasz makaron już jest gotowy.
Jeśli lubicie mięso, możecie dodać też do tego podsmażonego kurczaka, na przykład z przyprawą kurczak złocisty. No i troszkę posypać mozzarellą i gotowe. Smacznego!
Pycha.